Pancerza, kurde, nie mam w ogóle już. Ajajaj, 6 zabitych.
Wróg został zabity.
Ostatni został nam.
Aha. Nie, dwóch. Wow. Wow.
Ostatni.
Ładny strzał. To było dobre. Bo to chyba ten zielony, nie? Tak.
Tak, dobra, lecę na Raptorem.
Tu gdzieś na wzgórzu.
Cel wydaje się być wrogo. Trzeba to rozchodzić.
Tam widzę go. Tam jest coś.
Cel wydaje się być wrogo nastawiony.
Jest ten sklep? Nie ma. Typ jest gdzieś nad nami.
Na dachu jest?
Na dachu chyba nie. A tu jest na piętrze.
Cel wydaje się być wrogo nastawiony.
Zbliża się gaz. Oznaczamy wam nową bezpieczną strefę. Zbliża się gaz.
Na dachu jest. Mam go.
Jak dla mnie to zwycięstwo. Bierzesz co twoje i nie cackasz się z wrogiem.
7.
On szedł środkiem jakąś.
Kurde. Ale tutaj sprytnie mi szło. Mówię ci, muszę to nagrać, muszę ci to wysłać. Jak ja z pary zacząłem zabijać ludzi z dachu. Nagram.
Grywaj.
Puszczę na YouTube.
Ale podobało mi się ten przedostatni zdjęty. To było piękne. Będzie u mnie fajnie widać. Typ zeskoczył z dachu i ten nasz go snajperką zdjął w locie.
No dobra, to zrób. Mhm.
I tak, wiesz, takie salto.
Mhm. No dobra, zaraz ci nagram te ostatnie 10 minut. Zobaczę, tylko niech wynik się pokaże, bo warto. Nie na co dzień taki się kile pije, także. Subskrybujcie nasz kanał RODO. Dajcie dzwoneczek. Łapki w górę. No zobacz, 14 mieliśmy razem. Ładnie, ładnie nam szło.
O cholera.
Dobra, poczekaj, wezmę, wyjdę na